Dziś uroczystość w niebo Pana Jezusa. Ewangelia pochodzi z Marka, z 16 rozdziału, wiersze od 15 do 20. To jest końcówka tej ewangelii, jej zakończenie. Czym jest zakończenie ewangelii według Świętego Marka? To jest ważne słowo, aby powiedzieć sobie na początku tego rozważania. To jest zaproszenie do tego, by przeczytać całe swoje życie w świetle zmartwychwstania. Bo Jezus na końcu tej Ewangelii mówi do niewiast, aby poszły, wróciły do Galilei, a więc do tego momentu, w którym Ewangelia według Świętego Marka się rozpoczyna. Tam są pierwsze cuda. I to nam chce Ewangelista powiedzieć: każde wasze spotkanie jest spotkaniem ze zmartwychwstałym. A co oznacza spotkanie ze zmartwychwstałym? Jest to znaczenie niesamowicie głębokie, bo jest właśnie to wpisane w słowo Ewangelia, czyli dobra nowina. Coś wielkiego się wydarzyło. W tym fragmencie dzisiejszym Jezus mówi: idźcie na cały świat, głosząc dobrą nowinę, głosząc Ewangelię, czyli idąc głoście. Czy niech całe wasze życie będzie jedną wielką, dobrą nowiną dla tych wszystkich, których spotkacie? To nie jest coś, co wy macie sobie wymyślić, wyprojektować w głowie, ale niech ta nasza pielgrzymka, bo każdy z nas pielgrzymuje nie da się przeżyć życia statecznie czy statycznie lecz jest to wymiar nieustannego dynamizmu. Niech to chodzenie będzie objawieniem dobrej nowiny. Bo rzeczywiście w tym świecie grecko-rzymskim dobra nowina oznaczała e, jakąś zmianę epokową. To znaczy, się nastąpiła zmiana imperatora albo, albo temu władcy się narodził syn. I to zmieniało historię ludzi, zmieniało e, no, historię wielu, wielu pokoleń na kolejne e, dekady czy też wieki. I Jezus chce nam powiedzieć, idźcie i ogłoście dobrą nowinę, bo. Bo to jest jakaś zmiana, która się w Was dokonała i może też się dokonać we wszystkich, których spotkacie, a którzy też Was spotkają. Ogłoście to, co dobrego Wam się zdarzyło, kogo spotkaliście. I w tym kontekście chcę się podzielić takim osobistym świadectwem, bo skoro mamy, idąc zgłosić, to ja również chcę przywołać swoje osobiste świadectwo powołania, które. Stało się dla mnie jakimś epokowym wydarzeniem. Miało to miejsce prawie 30 lat temu, a dokładnie w 1995 roku 13 maja a więc jutro będzie kolejna już 29. rocznica od tego wydarzenia. Gdy pojechałem wraz z moją mamą do Lichenia w Białym Tygodniu, a więc niespełna tydzień po przyjęciu pierwszej Komunii Świętej i tam w Licheniu, w kościele świętej Doroty, gdy patrzyłem na obraz Matki Bożej Licheńskiej o 21 wieczorem, gdy trwała adoracja, pewna kobieta wzięła mnie na kolana, bo byłem zmęczony podróżą, byłem zmęczony całym tym dniem i po zakończonym nabożeństwie powiedziała do mnie cały ten czas – modliłam się, abyś został księdzem. Nieznana mi kobieta do dziś dnia dla mnie wielka zagadka, wielka tajemnica, ale ona ofiarowała ten czas, abym został księdzem. Dzień później w Sanktuarium Świętego Maksymiliana Marii Kolbego przyjąłem w tej intencji Komunię Świętu, aby tak się rzeczywiście stało. Dzisiaj dzielę się z Wami tą radosną dla mnie wiadomością, tą Ewangelią. Która mnie zmieniła, która zmieniła w ogóle drogę mojego życia. I też chciałbym, abyście Wy, za wzorem tych słów, które Jezus wypowiada, idźcie i głoście dobrą nowinę, która w Was się dokonała, przekazywali coś radosnego ludziom, których będziecie spotykali. W ten sposób Jezus mówi. Że zbawienie będzie przekazywane ludziom. Zbawienie to znaczy, że inaczej będziemy patrzeć na życie. Pamiętamy wyjście Izraela z Egiptu. Zalękniony lud, prześladowany, w pewnym momencie zostaje wybawiony, wyzwolony, przeszedł przez Morze Czerwone i dokonało się w nim nowe otwarcie. Tak się zawsze dzieje, gdy spotkamy. Się ze zbawieniem, gdy spotkamy się z dobrą nowiną, gdy o niej zaświadczymy, gdy pokażemy, że to nie jest tylko historia, że nie jest to tylko e, pusty grób, ale że rzeczywiście z tego pustego grobu Jezus Zmartwychwstały wyszedł i chodzi po, po naszym świecie, po naszej historii, spotyka się z nami i coraz bardziej e, doświadczamy tego e, na własnej skórze. A potem dokonuje się to, o czym Jezus mówi w Ewangelii, co miało miejsce 2000 lat temu, ale dzieje się także codziennie w tych, którzy przyjęli zbawienie, a mianowicie wyrzucają złe duchy. Zły duch mówi ci, że nie jesteś kochany. Zły duch jest oskarżycielem, pokazuje ci twoje grzechy, ale ktoś, kto przyjął zbawienie, mówi: nie, jesteś kochany. I dlatego możesz wyrzucać złe duchy, możesz odsuwać się od, od tego słowa, które, które Cię prześladuje, które mówi Ci, że nie jesteś nic wart. Owszem, jesteś wart, jesteś wartościowy, bo jesteś synem i córką Ojca. Nowymi językami mówić będziesz. Kto przyjął Ewangelię, ten nie boi się rozmawiać z żadnym człowiekiem. Ten znajduje do Niego przystęp, znajduje do Niego właściwe słowa. Bo rozmawia z nim językiem miłości, językiem ukochania, który myślę, że każdy człowiek rozumie, czasami nawet bez słów. W końcu węże do rąk będą zabierali i nic im nie będzie szkodzić, to znaczy nie będą nosili w sobie lęku przed życiem popatrzcie jak człowiek może być zalękniony różnego rodzaju okolicznościami życiowymi czy ekonomicznymi, czy wojennymi, społecznymi czy też i śmiercią to są takie węże, węże palące, które nie pozwalają nam iść do przodu które sprawiają, że mamy w sercu lęk Jezus mówi, jeśli przyjmiesz dobrą nowinę o zmartwychwstałym i w niebo wstępującym dzisiaj do Ojca e, właśnie Bogu Synu Człowieczym, nie będziesz się lękał, nie będziesz się obawiał o, o swoje życie, lecz będziesz w zaufaniu objawiał tę dobrą nowinę, którą sam przyjąłeś. Na uroczystość w niebo wstąpienia Jezusa Chrystusa niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.